They call me her, they call me Stacy, they call me her, they call me Joe. And all with everything considered, they forget my name. Aim, aim.
A po wysiłku intelektualnym przyszedł czas na coś do zjedzenia. Jest ze mną pani Irena, dzień dobry, i pani Jadzia.
Dzień dobry.
A więc co zrobimy? Szybko, łatwo i przyjemnie.
Zrobimy zupę pieczarkową i paluszki z żółtym serem.
A od czego musimy rozpocząć?
No, od wstawienia wywaru.
A więc wywar został już wstawiony. Na ile osób będziemy gotować?
No, na 4.
I ile czego jest potrzebne?
Tak. Więc składniki na te 4 porcje przedstawiają się tak. 50 deko pieczarek, jedna cebula, 5 deko masła lub margaryny, sól, pieprz, 4 deko mąki, 3/4 litra bulionu drobiowego, 10 deko śmietanki, 12 deko serka topionego o smaku śmietankowym, 2 gałązki natki pietruszki, grzanki, natka do dekoracji. No i oczywiście niekoniecznie musi być wywar drobiowy, bo może być to wywar z mięsa.
Od czego zaczynamy?
Zaczynamy od podsmażenia niektórych składników, które są potrzebne do ugotowania zupy pieczarkowej.
Czyli zaczynamy smażyć.
Tak, zaczynamy smażyć.
Masło jest nam potrzebne.
Masło. Pani Jadzia później musi podsmażyć pieczarki.
Zmniejszyliśmy teraz ogień i cebulka idzie.
Tak, i wsypujemy sobie. No to niekoniecznie, bo to się rozpuści.
Ale zapachy się robią. Teraz podglądamy wywar. Jak wygląda sytuacja?
No, w porządku, gotuje się.
Ile potrzebujemy włoszczyzny?
No, ze dwie marchewki, z dwie pietruszki i kawałek tego selera.
Cebulka już nabiera koloru.
Tak.
Proszę teraz tutaj. Pieczarki już mamy położone.
Mamy. Teraz czekamy, jak się usmażą pieczarki. Złączymy razem z cebulką i potem razem wrzucimy.
Pieczarki muszą troszkę dłużej, tak?
Tak, dłużej, tak.
Niż cebulka.
Muszą być aż takie brązowawe, żeby je było później widać. Czy tylko...
A w pieczarkach pojawia się woda. Czy ją będziemy musieli odlewać, czy...
Tak, tam. Nie, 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 ona musi wyparować.
Zupa już powoli dochodzi, a my przechodzimy do wyjątkowo szybkiej i bardzo dobrej potrawy.
Czyli tak.
Co to będzie?
Paluszki serowe z szynką i serem, no bo tak to trzeba nazwać.
Jak to się robi? Od czego trzeba zacząć? Co trzeba zakupić?
Trzeba mieć szynkę konserwową, zakupić w plastrach ładnych. Ser żółty również w plastrach. Zawijamy, a później roztrzepiemy jajko, bułkę tartą
I następnie?
i następnie usmażymy na smalcu.
Aha. Pani Jadziu, dlaczego mąką pieczarki trzeba posypać?
Dlatego, żeby zupka była bardziej zawiesista, żeby nie była taka wodnista.
Sypiemy mąką. Ile musimy odczekać?
To znaczy, aż się przesmaży razem z tą wodą.
A następnie dodajemy cebulkę, tak?
Tak, ale to już jak się ten wywar ugotuje, więc wtedy damy i jeszcze poczekamy z 15 minut, żeby się woda zalała i wtedy już będzie dobra zupa.
Czyli mamy zawinięty ser w szynce.
Tak, teraz
Następnie przechodzimy do...
jajeczek.
Rozbijamy jajka. Ile tych jajek jest potrzebne na taką ilość?
No dwa nawet, to się potem usmaży je, dwa wybijemy.
A sól czy pieprz będziemy wrzucać do tego?
Soli możemy jajko trochę posolić tu, bo szynka jest troszeczkę, bo szynka jest słona, także to nic nie potrzeba, ale troszeczkę można.
Dużo tej soli?
Pieprzu też można troszkę wsypać ewentualnie, bo żeby nie wszystkie weszły.
Mamy już pieczarki, wrzucamy je do cebulki. Teraz mamy jajka, posoliliśmy, popieprzyliśmy, także
Tak, szliśmy, tak, teraz sobie nasypiemy bułki, rozgrzejemy, smalec tu jest.
bułka tarta. Mamy łyżkę, dużo smalcu.
No, tak,
Jeszcze więcej, tak?
żeby się smażyło.
Już włączone jest.
Już włączam. Dobra. Dlaczego paluszki będziemy smażyć na smalcu?
Dlatego, że jest to zwierzęcy tłuszcz, a szynka też jest <laughs> ze zwierzęcia, więc smażymy na smalcu, nie na oleju.
Teraz pojawiła się taka moda, tak jak pani wspomniała, że smażymy na smalcu. Jak to wszystko się przez lata zmieniało?
No, zmieniało się, że najpierw preferowano olej, smalec, masło, później znów była margaryna dobra, później wszelkiego rodzaju, no te margaryny różnego rodzaju były, prawda? I są w dalszym ciągu, no kto co uważa, komu co Pasuje, to trudno.
A jak to wyglądało u pani na przestrzeni lat?
Ono różnie też. No i właściwie to najczęściej co było pod ręką.
Żeby równo nam się podsmażyły, to wszystkie
Może to?
Włożymy wszystkie razem, tak.
mieszamy w jajku i bułce tartej. Nie wrzucamy jeszcze na patelnię,
Nie. Będziemy kładli zawsze tym zawiniętym do spodu, żeby się to tak, żeby się to zasmażyło i wtedy
żeby nam się nie rozwinęło.
Jak to przeważnie.
Czyli bułka tarta własnej roboty, tak?
tak. Smalec też własnej <laughs> roboty, też nie kupny.
Czy kiedyś pani kupowała gotowe produkty?
Raczej nie, wolę zrobić sama. Pierogi jak się zrobi samemu, to gdyby nawet były najlepsze, nie wiem, to jak się zrobi samemu są o wiele lepsze. Mamy patelkę, więc kładziemy. Ty teraz nie widzę, gdzie ja mam te.
Rozgrzany smalec kładziemy.
Nie.
Ile czasu będziemy smażyć teraz te paluszki?
No, aż się zarumienią ładnie, muszą być ładne, brązowe, obracać co chwilę, jak się podsmażą ładnie.
Trzeba obracać co chwila, tak?
Pilnować przede wszystkim, żeby się nie spaliły.
Ser już nam wypływa, także jeszcze zmniejszamy temperaturę.
Tak. Troszeczkę teraz zmniejszamy właśnie, żeby teraz doszedł ładnie. Teraz wyjmujemy mięsko.
Teraz kroimy serek topiony. Do czego on nam jest potrzebny?
A potrzebny jest do zupy pieczarkowej, do tego wywaru.
Czyli będziemy wrzucać, tak?
Będzie taki zagęstnik między innymi.
I w drobne kawałeczki.
No takie kosteczki, żeby się rozpuściło, bo jak tak w całości, to by trochę długo pewno było, nie?
Wcześniej wyciągnęliśmy mięso, teraz wyciągamy warzywa, a następnie
Wyciągamy warzywka.
Włożymy to.
Włoszczyznę, to znaczy w ogóle wyjmujemy włoszczyznę i wrzucimy te pieczarki, które są przesmażone z cebulą.
mamy pieczarki w zupie wraz z cebulką i wrzucamy ser, tak?
Tak.
Ten ser nam jest potrzebny do...
Do zagęszczenia też, bo też jak się rozpuści, to...
To będzie bardzo treściwa zupa.
Już mamy piękne zapachy, także na pewno będzie dobra zupa.
Kaloryczna. Panowie, kaloryczna.
Prawie mamy efekt finalny osiągnięty.
Ponieważ...
Jeszcze pietruszka.
Czyli tak, mamy skrojoną pietruszkę, widzę tutaj grzanki, też własnej roboty były.
Tak, to tak, tak, własnej. Bułeczki.
Czyli pietruszkę za chwilę wrzucimy do zupy, a grzanki kiedy?
Tak. A już jak będzie na talerzach będzie zupa, to wtedy każdy sobie będzie grzaneczki takie chrupiące wsypywał i podjadał. Obiadu.
Zupa już prawie gotowa, także przechodzimy do przygotowania miejsca, aby spożyć nasz cudowny i smaczny obiadek. Zaraz oczywiście sprawdzimy. A więc mamy już efekt finalny. Jeszcze na koniec do zupy dorzuciliśmy, wlaliśmy właściwie śmietanę. No i możemy już zaczynać jeść, tak?
Tak, możemy rozlewać zupkę.
A my zapraszamy naszych operatorów oczywiście do nas.
No ale tego się dużo nie je, więc...
Oj, <laughs> ja byłbym w stanie zjeść to.
Ja też bym był w stanie, ale niestety zrobienie tej zupy wykracza poza moje umiejętności kulinarne.
Bo młodzi tak. Bez przesady.
W 3 tygodnie byśmy się wyrobili.
Ale to jest tak proste, panowie, przecież widziałyście, to jest tak proste, że...
Grzanki by się popsuły.